Dzień dobry. Mamy niewątpliwy zaszczyt gościć na czwartych Płockich Dniach Fotografii prezesa Zarządu Głównego Związku Polskich Artystów Fotografików. Strasznie długa nazwa, panie prezesie, strasznie długa nazwa.
Dzień dobry.
<laughs> Adama Tuchlińskiego. Nie, Adam Tuchliński przyjechał do nas na, na to wydarzenie fotograficzne. S P A F ma patronat artystyczny nad całym wydarzeniem. Jest u nas już drugi dzień i chciałbym poprosić cię, Adamie, będziemy sobie mówili, Berty, <laughs> tak mówimy.
Tak mówimy.
Chciałem poprosić o kilka zdań, refleksji, jak, jak ty jako prezes, jako S P A F, jak patrzycie na tego rodzaju inicjatywy i no i to, co myślisz o, o tym, co, co tu się dzieje.
No to my jako S P A F mamy taki obowiązek upowszechniać fotografię. Tak więc wspieramy wszelkie takie inicjatywy, ponieważ one de facto upowszechniają fotografię i upowszechniają tą fotografię, która jest na wysokim poziomie. Ja jestem zachwycony różnorodnością prezentowanych wystaw na Płockich Dniach Fotografii. Jest to wspaniałe, bo są, jest tutaj od fotografii dokumentalnej poprzez fotografię kreacyjną, fotografię konceptualną, no po prostu wszystko. Więc jakby zapraszam Państwa, musicie obejrzeć tę wystawę, więc jest, jest cudownie.
E, powiedz, no, wystawę, ale może jeszcze powiesz coś na temat w ogóle fotografii, jak, jak to, jak to wygląda z punktu widzenia S P A F-u.
No,
I
to może z punktu widzenia fotografów. No, żyjemy w cudownych czasach dla fotografii i w bardzo trudnych czasach dla fotografów. I to przejawia się tym, że fotografii jest strasznie dużo, jest strasznie prosta do wytworzenia na, na pewnym poziomie i przez to nie do końca jest doceniana. Więc pokazywanie fotografii na wystawach, prezentowanie jej w godnym otoczeniu z pewnym pietyzmem, no, buduje wartość tej, tego medium, tej sztuki. Więc no, ja podziwiam wszystkich ludzi, którzy zajmują się fotografią i którzy próbują to wpleść w swoje życie, żeby to była ich misja. No i staramy się to rozwijać, no bo musimy się rozwijać, musimy rozwijać polską fotografię, polską kulturę, bo bez tego no, nic po nas nie zostanie, więc fotografia jest takim medium, które bardzo dobrze e, przedstawia czasy, w których żyjemy, że ona z czasem też nabiera szlachetności, nabiera też wartości, bo coś, co teraz zrobimy sobie jakąś taką migawkę, no to okej, jest. Ale jak ktoś to znajdzie za dwadzieścia lat albo za czterdzieści, no to widzi, ojej, to wtedy tak było. Więc, no, proszę Państwa, róbcie zdjęcia, Róbcie coraz więcej zdjęć i musicie przychodzić na takie wydarzenia, żeby zobaczyć, co wybierać z tego, co jest warte do tego, żeby zachować i pokazywać to później potomnym.
No, my staramy się pokazywać fotografię artystyczną przede wszystkim o bardzo wysokiej jakości. Zdaje mi się, że autorzy, począwszy od Beksińskiego, a skończywszy na Wojtku Beszterdzie, autorzy to, to są znane nazwiska fotografii bardzo i, i chcemy ich pokazywać. I, i a propos tego, co mówiłeś, że dzisiaj tak dużo ludzi robi zdjęcia, no bo świat jest fotograficzny w ogóle dzisiaj, prawda?
Tak. To jest naj, najpo, najprostszy sposób komunikacji.
Tak jest. To mi się przypomina taka anegdota, jak też wystawiający u nas Radek Brzozowski kiedyś prowadząc taki panel z, od publiczności otrzymał, otrzymał pytanie, czym się różni fotografia taka zwykła, amatorska od fotografii artystycznej. I on wtedy odpowiedział tak. Proszę Państwa, w każdym sklepie w Polsce można dostać papier, płótno, kredki, pędzle, farby. I każdy może coś narysować, namalować, a artystów niewielu.
Ja się z tym zgadzam, bo wszyscy uczymy się czytać i pisać, ale potem jak ktoś coś napisze, to nie zawsze da się to przeczytać, <laughs> więc to, to no, niestety jest tak, że trzeba mieć odrobinę talentu i dużo pracy, żeby powstało dzieło sztuki.
E, dziękujemy. Dziękujemy. Pan prezes Adam Tuchliński był z nami tutaj w Płocku na czwartych Płockich Dniach Fotografii.
Dziękuję za, dziękuję za uwagę.
Dziękujemy Ci, Adamie.